Radio eM sto siedem i sześć F M. Rozmowa poranka.
ósma jedenaście na zegarze. Naszym gościem dzisiaj w rozmowie poranka jest Halina Bieda, senator Koalicji Obywatelskiej, członek Platformy Obywatelskiej, samorządowiec z Bytomiem między innymi związana przez wiele lat. Dzień dobry, pani senator.
Dzień dobry, witam pana redaktora, witam państwa.
Pani senator, radni Koalicji Obywatelskiej w Sejmiku Województwa Śląskiego złożyli wniosek o zwołanie nadzwyczajnej sesji, a chodzi o informację na temat przygotowania planu sprawiedliwej transformacji dla województwa śląskiego. Krótko mówiąc, domagają się informacji i przyspieszenia prac. To takie święte prawo opozycji do krytykowania obecnej władzy, czy rzeczywiście czujecie, że coś idzie za wolno i coś wam się nie podoba?
Panie redaktorze, szanowni państwo, ja myślę, że to, że prosimy o informację, to nie jest żadna krytyka. To dopiero krytykować można coś, o czym się wie. Natomiast myślę, że nie tylko senatorowie czy radni opozycji, ale też senatorowie rządzącej władzy, przedstawiciele Zjednoczonej Prawicy, no mówią o tym samym, tak, że my tak naprawdę wiemy, że i ten Fundusz Sprawiedliwej Transformacji, i Fundusz Odbudowy po pandemii, że one są bardzo istotne i bardzo ważne. No i trudno się nie dziwić, że i radni, i senatorowie, i myślę, i posłowie, i, i, i samorządowcy no chcą po prostu wiedzieć i chcą w tym procesie uczestniczyć. Tak? W Sejmiku powstała, z tego co pamiętam, dwunastoosobowa doraźna komisja do spraw transformacji regionu. Przewodniczącym jest pan radny Jarosław Szczęsny, wiceprzewodniczącym jest pan Marek Gzik. I ja myślę, że to jest dobry kierunek, natomiast trudno mi sobie wyobrazić, że no nie uczestniczymy w tym wszyscy, tak? Przecież to nie chodzi o żadną krytykę. Prawo do zwołania sesji no, mają radni i rządzący, i radni opozycyjni, natomiast jest to tak,
Ale sam wniosek, sam wniosek o nadzwyczajną sesję świadczy o tym, że coś się dzieje niezwyczajnie.
to znaczy o nadzwyczajną, być może dlatego, że wiemy na przykład, że do trzydziestego kwietnia no, powinny być ratyfikowane na przykład Fundusz Odbudowy, tak? To się tak wydaje, ale to są, to są dwa miesiące, biorąc pod uwagę, że jeszcze jest okres świąteczny, a żeby one mogły być przyjęte przez parlament, no to przynajmniej coś musimy, coś musimy wiedzieć, tak? A biorąc pod uwagę, że wszyscy na te pieniądze czekamy, bo o Funduszu Trans- Sprawiedliwej Transformacji była też i mowa w dwa, chyba już dwa lata temu w Międzynarodowym Centrum Kultury, gdzie był przedstawiony ten Zielony Ład i między innymi samorząd województwa śląskiego no tutaj był bardzo aktywny, dlatego uważamy i dziwi nas to, że nie kontynuujemy tej, tej dyskusji, tak?
A może samorząd województwa śląskiego sam do końca nie wie, na czym stoi? Tak się zastanawiam, dlatego że choćby dziś Dziennik Zachodni przynosi informację o tym, że Piotr Naimski, pełnomocnik rządu, powiedział, że Polska nie zgodzi się na na zeroemisyjność w energetyce do dwa tysiące pięćdziesiątego roku, podczas kiedy oficjalnie właściwie mówi się o tym, że żadnych tutaj y, zmian nie będzie, y, realizujemy ten program zeroemisyjności, więc no, Dziennik Zachodni zarzuca, że stawia taką tezę, że nie wiadomo, kto w rządzie mówi prawdę. Ja rozumiem, że pani jako opozycja też pewnie to potwierdzi, natomiast pytanie, czy, czy tu w regionie już wiadomo, choćby na poziomie wojewódzkiego samorządu, na czym stoimy, jeśli chodzi o pieniądze?
To znaczy, to jest chyba podstawowy problem nas wszystkich, że tak do końca to nikt nie wie, a ponieważ są jeszcze dodatkowo sprzeczne komunikaty, to trzeba by wszystko zestawiać, konfrontować, mówić, a w tym dniu ten powiedział tak, a w tamtym dniu inny minister powiedział inaczej. Dlatego na przykład wszyscy senatorowie województwa śląskiego, bo my mamy taki zespół do spraw rozwoju województwa śląskiego, w najbliższą środę, trzeciego marca, chcemy się spotkać zarówno z panem ministrem Soboniem, jak i panem ministrem Kurtyką, być może jeszcze ktoś z aktywów państwowych, ponieważ no tylko wtedy, jeśli te trzy, nazwijmy, resorty są razem, możemy sprawdzić, tak, i dowiedzieć się, no, jaka jest rzeczywistość, bo na każdej...
Ale chcecie się, chcecie się spotkać i się spotkacie? Czy to na razie zaproszenie i czy to jest zespół ponadpartyjny?
Tak, nie, nie, nie. Myśmy się już mieli spotkać w ubiegłym tygodniu, tylko z przyczyn y, takich technicznych nie, nie udało nam się do tego spotkania doprowadzić. Natomiast trzeciego marca o godzinie dziesiątej y, mamy potwierdzenie z ministerstw, bo zostało wysłane takie zaproszenie do udziału. I tak jak mówię, nam przede wszystkim chodzi w pierwszym y, punkcie o informację, bo y, trudno nawet się odnosić, tak, krytykować czy pochwalać, jeśli takiej informacji nie mamy. A jest to dla nas bardzo, bardzo istotne. Tutaj często te rozmowy prowadzimy, to nie ma znaczenia, czy ktoś jest akurat w tym przypadku z rządzących, czy z opozycji. My dbamy tutaj o, nasze, o nasz region, uważamy, że województwo śląskie jest godne tych pieniędzy i ma, są one tutaj niezbędnie potrzebne. I też dziwi nas, że na przykład przy toczącej się, toczących się rozmowach przy umowie społecznej dotyczącej transformacji górnictwa, na przykład prezydenci miast, samorządy nie są zapraszane, tak? A to często do...
No, ża- żalił się tak, żalił się na to ostatnio Krzysztof Mejer, wiceprezydent Rudy Śląskiej na naszej antenie, ale żaliła się też parlamentarzystka PiSu, pani Dorota Tobiszowska, że ona została wyproszona, czy poproszona o opuszczenie spotkania tych negocjacji między górnikami, związkowcami a stroną rządową dotyczących, dotyczącymi właśnie przyszłości górnictwa. E, o czym to może świadczyć?
Moim zdaniem to jest tak, albo tak jak pan redaktor sugerował, że być może władza nie do końca jeszcze wie, tak, jak to ma wyglądać, bo ja też rozumiem, że
No też się, też się zmaga ze sprzecznymi interesami, bo tu górnicy naciskają, nie zamykajmy kopalń, inne środowiska mówią, zamykajmy jak najszybciej i nie róbmy wody z mózgu górnikom, tak mówiąc kolokwialnie.
dokładnie, ale to tym bardziej ta rozmowa jest potrzebna, tak? Bo jeśli my będziemy rozmawiać na zasadzie głuchego telefonu, ktoś pierwszy z kimś drugim, drugi z trzecim, tak, a pierwszy z trzecim i kolejnymi nie będzie rozmawiał, no to właśnie w ten sposób po pierwsze nie mamy tej rzetelnej informacji, tak, po drugie nie możemy się odnieść do niej w żaden sposób, bo ja ciągle powtarzam, że to nie chodzi tylko o krytykę, tak, ale my też mamy swoje pomysły, tak, i nawet jeśli one się nie zgadzają czasami z pomysłami rządzących, ale w rozmowie zawsze gdzieś ten kompromis, tak, czy, czy dobre rozwiązanie, no, można wypracować. A tutaj,
I te pomysły przedstawicie trzeciego marca na spotkaniu z ministrami, tak? To, to między innymi po to jest to spotkanie?
to znaczy, jeśli chodzi o spotkanie trzeciego marca, to y, wiem, że pani senator Dorota Tobiszowska część takich pomysłów ma, ponieważ ona jest związana ściśle z branżą górniczą. Y, mamy też pomysły w kontekście y, chociażby, no, jak ta zmiana wpłynie, czy na y, jakość powietrza, tak? Y, ostatnio odbyło się posiedzenie trzech senackich komisji: Nadzwyczajnej do spraw klimatu, Komisji Zdrowia i Komisji Samorządu Terytorialnego, gdzie jednogłośnie prawie zainicjowaliśmy funkcjonowanie takiego funduszu na rzecz czystego powietrza, tak? Bo uważamy, że no, to jest troska nas wszystkich i wszelkie ścieżki i wszelkie pomysły są godne tutaj inicjowania i wdrażania w życie, tak? My widzimy, jak to wszystko się dzieje.
Pani, pani senator, a, a co by, gdybyście wy teraz przejęli władzę, to co byście zrobili na miejscu obecnego rządu, jeśli chodzi o rozmowy z górnikami, jeśli chodzi o deklarację zeroemisyjności dla Europy, jeśli chodzi o pozyskanie środków? No bo tu rzeczywiście grają sprzeczne interesy, coś z tym trzeba zrobić, miejsc pracy się tak znienacka, znikąd nie weźmie i ktokolwiek będzie u władzy. No a nacisk i społeczny, i, i, i części społeczeństwa, która jest za górnictwem, i tej, która jest za czystym powietrzem, no ten nacisk jest realny.
Po pierwsze, y, uważam, że bezwzględnie powinny być do tych rozmów doproszone samorządy, dlatego że to samorządy będą się zmagały z zamykaniem potem zakładu pracy, z bezrobociem, y, z tym wszystkim, y, z tymi wszystkimi społecznymi problemami, tak? To samorządy y, muszą y, jakby wydawać też środki na y, zmianę, na wymianę pieców, na wymianę ogrzewania. Więc to są wszyscy, wbrew pozorom, to są spójne nasze interesy, tak? One być może gdzieś tam się różnią, bo wiadomo, że górnicy chcą jak najdłużej pracować, tak? Ale ja uważam, że samorządy mają świetne pomysły. Wiem, że Bytom jest na końcowym etapie wypracowywania właśnie, jak można dzisiejszą aktywność zawodową górników zamienić z korzyścią dla miasta, z korzyścią dla czystego powietrza, dla środowiska, więc ja uważam, że te rozmowy są niezbędnie potrzebne.
To jeszcze na koniec zapytam pani senator o projekt ustawy, który przygotowano w klubie parlamentarnym Koalicji Obywatelskiej, a chodzi o zmianę przepisów o utrzymaniu czystości i porządku w gminach.
A, a jeszcze konkretniej mówiąc, chodzi o spalarnię, która miałaby powstać w Górnośląsko-Zagłębiowskiej metropolii. Jak wiadomo, wojewoda uchylił decyzję, bo powstała spółka w tym celu. No, upraszczając sprawę, na razie nie ma zgody na taką budowę. G Z M zabiega, państwo przygotowali ustawę i liczycie na to, że to będzie zgoda ponadpartyjna, nie powinno być przeszkód w parlamencie, nie trafi ta ustawa do zamrażarki, ta zmiana ustawy. No właśnie, tak mówiąc najkrócej, o, o co chodzi i co się wydarzy?
To znaczy ta, ta dyskusja toczy się już, toczy się już od ubiegłego roku, ponieważ dziesiątego grudnia na wspólnym posiedzeniu znów Komisji Klimatu, Komisji Środowiska ja wniosłam takie poprawki, o które zabiegała metropolia. One się nie mieściły w ówczesnej nowelizacji tej ustawy, natomiast pan minister Ozdoba, który był gościem tej komisji, zadeklarował, że rząd nad tym pracuje i te poprawki uwzględni. Na ostatnim posiedzeniu Senatu wystosowałam oświadczenie, zapytanie senatorskie, na jakim etapie jest właśnie ta nowelizacja, bo dotyczy to artykułu głównie trzeciego, potem trzydziestego szóstego i osiemdziesiątego trzeciego. I z tego, co zerknęłam, to ustawa zaproponowana właśnie w Sejmie dotyczy tych samych poprawek. Więc ja myślę, że również na, na tym naszym zespole też to popieraliśmy, bo uważamy, że jeśli ktoś chce tworzyć coś dobrego, dbać o środowisko, to należy mu to pozwolić robić, tak? Tutaj metropolia, prezydenci są zgodni, chcą wydawać swoje środki. Wiemy, że dzisiaj zapis o Związku Metropolitalnym w tej ustawie no, nie jest umieszczony, dlatego staramy się z różnych stron o to monitorować. I była pana dziesiątego grudnia na komisji pan minister Ozdoba zadeklarował, że takie zmiany będą brane pod uwagę przy tej kolejnej nowelizacji. Stąd wysłałam takie zapytanie w ubiegłym tygodniu na posiedzeniu Senatu. Jeśli taką odpowiedź otrzymam, kiedy? Oczywiście pana redaktora poinformuję, bo myślę, że to dla nas wszystkich jest ważna informacja.
A ja poinformuję <laughs> społeczeństwo. Dziękuję bardzo. Halina Bieda, senator Koalicji Obywatelskiej, członek Platformy Obywatelskiej. Dziękuję bardzo, pani senator.
Dziękuję bardzo, miłego dnia.
Rozmowa poranka. Radio M sto siedem i sześć F M.